Witajcie, nazywam się Klaudia Jachna, zapraszam Was na kolejne dekorady. Dzisiaj, jak nie przyrównując pan Makłowicz, pozwoliłam sobie wyjść w plener, korzystając po prostu z okazji, że mam dzień wolny, ponieważ cały tydzień yy, mam tak zapracowana jestem, że w ogóle zieleni nie widzę, więc dzisiaj postanowiłam się tymi pięknymi okolicznościami yy, przyrody podzielić również z Wami. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak wykonać wianuszek. Wiem, że jest to oczekiwany przez Was temat, ponieważ piszecie o tym. Biję się w pierś, że tak długo nie pokazałam, ale nadszedł wreszcie ten moment. Wianuszek wykonany w stylu vintage do dekoracji waszego, głównie przeznaczony ten akurat, przeznaczony do dekoracji wejścia do waszego domu, do waszego mieszkania, pani młodej oczywiście. Natomiast chcę Wam pokazać również, jak można wykonać takie wianuszki do dekoracji na przykład niekoniecznie w takim stylu, niekoniecznie w białym kolorze, w kremowym. Możecie wykonać do pokoju dziecinnego, na przykład przy in-, użyciu innych materiałów, innej kolorystyki. Możecie sobie na przykład wykonać w przaśnym stylu, że tak się wyrażę, do dekoracji gdzieś tam kuchni czy jadalni, na wiele różnych sposobów. W każdym razie y, chciałam Wam zaprezentować podstawy wykonania tego wianuszka, które są niesamowicie proste. Tak jak widzicie, ten wianuszek wykonany jest z różnego rodzaju materiałów i to właśnie takie jego bogactwo tych materiałów, które tutaj się znajdują, stanowi o całym tym jego efekcie. Zobaczcie, że mamy tutaj tiul, mamy tutaj wstążeczki różnego rodzaju tkaniny, zaskakujące tkaniny, o których zaraz Wam powiem. Generalnie rzecz biorąc, wianek wykonany w ten sposób kosztuje Was dosłownie parę złotych. Materiały do tego potrzebne zaraz zaprezentuję, natomiast chciałam zwrócić Waszą uwagę tutaj szczególną na formę udekorowania tego wianuszka różnego rodzaju kwiatkami. Są to kwiatuszki również wykonane przeze mnie, które również będziemy wykonywać, z tym, że w drugiej jakby części, czyli ym, zapraszam Was na dwa filmiki, y, po obejrzeniu których, mam nadzieję, nie będziecie Panie miały większych problemów z wykonaniem właśnie tego wianuszka. W tym pierwszym filmie pokazuję Wam, jak wykonać ogólnie taką jego obudowę i jakich materiałów użyć. Głównym potrzebnym nam do tego produktem będzie wianuszek i to będzie wianek, może być serduszko różnej wielkości ze styropianu. Już pokazuję. Mam tutaj troszeczkę ograniczone możliwości przestrzenne naokoło siebie, więc będę tak po kolei wyjmowała rzeczy, które są Wam tutaj będą potrzebne. Tutaj obok również mnie siedzi mój piesek, który nie mógł się doczekać, żeby również zostać gwiazdą internetu, dlatego pozwoliłam sobie posadzić ją na krześle, ponieważ no nie bardzo dawała mi tutaj spokój. Zwyczajnie jest zazdrosna o mój czas. Potrzebny nam będzie do tego, do wykonania takiego wianka właśnie wianek, czyli takie kółeczko ze styropianu. Materiały, z których jest on wykonany, tak jak już wspomniałam, są zaskakujące, ponieważ ja, drogie panie, na przykład do tego wianka użyłam zwykłego płótna, kawałek zwykłego, akurat tam miałam kremowy, tutaj mam kawałek zwykłego białego płótna, materiału takiego, jakiego używacie na prześcieradła. No nie chciałabym oczywiście Was namawiać tutaj do wykorzystywania jakichś tam starych resztek, które macie gdzieś tam poukrywane w domach na przykład, ale jeśli je macie, to wiedzcie, że nie będą one na pewno potraktowane w ten sposób jako jakieś tam skrawki zbędnego materiału, bo jeśli osiągniecie taki fajny efekt, a na pewno go osiągniecie, każdy doceni to i nie będzie zagłębiał się w źródło pochodzenia tego materiału.
Następnym tkaniną, następną tkaniną, którą użyłam, jest troszeczkę jeszcze miększe płótno, takie nawet, które się fajnie strzępi, ponieważ to strzępienie się jego powoduje właśnie nam takie fajne wrażenie takiej surowości. No, najbardziej takim chyba kontrowersyjnym materiałem, który użyłam, jest po prostu zwykła tetra. Tetra, którą kupowało się kiedyś bardziej na pieluchy, nawet w formie gotowych pieluch. Ja zakupiłam sobie tetrę na metry. Świetny materiał do wykonania tego wianka, ponieważ on się po prostu fajnie strzępi. Możemy dowolnie sobie wyciągać ilości nitek, które chcemy, otrzymując dodatkowy efekt. Mamy tetrę. Ja powiem szczerze, nie wiem, jakie ilości tego materiału będą was, Wam potrzebne, dlatego że są one naprawdę niewielkie, więc jest to kwestia tam powiedzmy po pół metra, po trzydzieści centymetrów materiału, który sobie zakupicie lub który będziecie posiadały, dlatego że możecie go wypełnić różnego innego rodzaju tkaninami. Mam tutaj również, z tym, że tak jak wspomniałam na początku, do wianuszków na przykład takich w stylu przaśnym, mam tutaj również zwykłe takie płótno jutowe. Tutaj mam akurat w, w takim kolorze surowym. Tutaj na przykład na koszu możecie zobaczyć bardzo fajne płócienko jutowe, które również jest teraz dostępne, w nadrukowane białe kropki, które teraz są bardzo takie na czasie. No i y, oczywiście tiul. Tiul jest takim niezbędnikiem, który nam doda tej elegancji, czyli przełamie nam to płótno i pieluszkę tetrową. Ja jeszcze wzięłam tutaj ze sobą tak jako ciekawostkę, żeby pokazać Wam flizelinę. Flizelina być może większość pań wie, może niektóre nie wiedzą, więc powiem, flizelina jest to taki wytwór taki papierowy, który w dotyku czasami bywa złudnie podobny do materiału, a zarazem jest on bardzo taki odporny na rozciąganie, nie rozrywa się, bardzo fajna rzecz, z tego też będziemy w późniejszym czasie wykonywać różne inne gadżety. Chciałam pokazać, że w tej chwili flizelina już nie kojarzy nam się z najtańszym produktem dekoracyjnym. Jest ona naprawdę bardzo fajnie, nadruki ma bardzo fajne, bardzo fajna jest kolorystycznie. I jeszcze jeden element tutaj do wykonania wianuszka, również mile widziany w różnej stylistyce oczywiście, to są koronki. Koronki, które w tej chwili są sprzedawane na metry, w różnych takich większych rolkach, niekoniecznie w pasmanterii musicie kupić na metry. Możecie kupić całe takie opakowanie, już pokażę, na przykład nawinięte w ten sposób, z tym, że koroneczkę bym proponowała raczej taką węższą. Bardzo fajny efekt do wianuszków, jeśli chcecie uzyskać na przykład na zasadzie przełamania takiego, takiego stylu przaśnego, na przykład z dodatkiem koronki, świetnie się to prezentuje, no i wszystkie chyba wiem, że jest to taka tematyka, stylistyka bardzo na czasie. Z tych materiałów, które pokazałam i które teraz niestety muszę już schować do koszyka, bo się nie zmieścimy z wykonaniem tutaj tego, ja przygotowałam sobie już gotowe paski. Pokażę Wam, na czym to polega. Z każdej tej tkaniny, z każdego tego materiału poprzycinałam sobie paski równej długości, no mniej więcej równej. Jeśli ten pasek będzie pięć, dziesięć, znaczy dziesięć centymetrów, już przesadziłam, ale powiedzmy będzie pięć centymetrów krótszy niż dłuższy, to myślę, że nie nie będzie to stanowiło jakiegoś problemu w takim ogólnym wizerunku tego wianka, bo tak jak sami widzicie, nie jest to chińska odlewana robota, tylko ręczna i każdy, myślę, bardziej doceni jeszcze ten efekt, jeśli one będą takie właśnie niezbyt regularne. Tutaj na przykład w tym wianuszku dołem wręcz pozwoliłam sobie podowiązywać takie dłuższe paski, które stanowią o tym, że ta forma jego jest taka troszeczkę ciekawsza, wizualnie również staje się on większy. Musicie mieć na uwadze fakt, że ten wianek styropianowy, który tutaj mam, on powiększy nam się na średnicy, tak myślę, o około dwadzieścia centymetrów, ponieważ proszę spojrzeć z tyłu na ten wianek. Z tyłu zarówno do góry, jak i do dołu idzie po co najmniej takie osiem do dziesięciu centymetrów długości, y, którą nam robią właśnie te tkaninki. Ja ten wianuszek teraz już zdejmuję i pokażę Wam tutaj, bardzo proszę najazd mojej kamery. <laughs> Bardzo proszę tutaj i popatrzcie, w jaki sposób my to wykonujemy. Tutaj wszystko mi rozwiewa wiatr, w związku z tym no, będzie to troszeczkę utrudniona robota, ale Wy w domach, w zaciszu domowym będziecie miały większy komfort wykonania tego wszystkiego. Ja te wszystkie tkaniny, te wszystkie materiały pocięłam w równej długości paski i niestety tej równej długości nie jestem w stanie Wam teraz pokazać. Spróbuję sobie tutaj to przyłożyć czymś cięższym, żeby po prostu mi się to wszystko nie uciekało. W tym celu, no co Wam będzie potrzebne? Te materiały, które kupiłyście, nożyczki. Oczywiście bardzo często używamy do różnego rodzaju takich gadżetów dekoracyjnych gorącego kleju, pistoletu, ale chciałam Wam pokazać, że jeśli nie macie tego pistoletu, ten wianek również możecie wykonać, zarówno wianek, jak i ozdoby do tego wianka bez użycia jego, naprawdę. Nie ma co się wykosztowywać po prostu na, na jakieś takie dodatkowe elementy. Na tym wianuszku miarka do mierzenia i za pomocą takiej miareczki przycinamy sobie właśnie paski równej długości. Ważna jest ta długość, żeby właśnie, tak jak wspomniałam, już idealna nie musi być, ale chociaż mniej więcej. Natomiast na szerokość ja preferuję paski, tutaj mam akurat tasiemkę dwadzieścia pięć milimetrów, to jest też taśma atłasowa, która też nam posłuży tutaj do, do wykończenia. dwadzieścia pięć milimetrów, czyli dwa i pół centymetra do pięciu centymetrów, tak mniej więcej. Żeby pokazać, jak to oczywiście nie zrobiłam tego jakoś specjalnie, po prostu w pośpiechu, ale te paseczki są tak bardzo nierówne, u mnie nawet, ale efektu po wykonaniu całego wianka zupełnie nie będzie widać, więc się też nie przerażajcie. Tiul, który jest szerokości zazwyczaj co najmniej dwunastu do piętnastu centymetrów, tej szerokości zostaje. Tego tiulu nie przycinajcie na szerokości, przytnijcie z niego również tylko zwykłe paski. I teraz tak po kolei lecimy sobie. Czyli mamy taki kawałeczek na przykład płótna i proszę spojrzeć, jak my to zawiązujemy. Przekładamy i po prostu najprostszym sposobem zawiązujemy tutaj na dwa supły. Fajnie by było, gdybyście każdą, y, każdy z tych materiałów, to się może przygniatać, nic się z tym nie dzieje. Gdybyście każdy z tych materiałów wykańczały mniej więcej, powiedzmy, na tej samej wysokości, czyli nie na takiej zasadzie, że jeden supełek powsta-, powstanie nam tutaj, drugi tu, trzeci tu. Wszystkie supełki zawiązujemy sobie po stronie zewnętrznej, żeby nam się kończyły. Staramy się, żeby tutaj od strony wewnętrznej ten wianuszek, ta tkaninka miała szerszą troszeczkę, tą szerokość tak w miarę pozostawioną. Natomiast tutaj po tej stronie zewnętrznej ściągamy. To ja teraz zawiązuję ten podstawowy materiał, którym jest płótno właśnie.
Natomiast te pozostałe takie materiały typu tiul, wstążka i tak dalej, one nam służą jako tak zwane wypychacze, wypełniacze. Coś, co pozwoli nam uzyskać właśnie ten taki fajniejszy efekt, bo jak widzicie, no zresztą jest to logiczne, tutaj jak zachowujemy taką szerokość i tutaj ściągamy, żeby zawiązać supeł, zostają nam takie nieładne, nieestetyczne dziurki. W te dziurki na przykład sobie taką tetrowy taki pasek na przykład zawiązujemy z pieluchy tetrowej. I już zaczyna nam się robić tutaj coś ciekawego. Że taka strategia, że tak powiem, może taka technika wykonywania tych wianków przez Was może być bardzo różna, czyli, czyli robicie Panie dowolnie, tak jak chcecie. Albo jeśli czujecie się na siłach, to kombinujecie po kolei, czyli lecicie po kolei po prostu naokoło, obwiązując i już tutaj od razu obwiązując, wymieniacie sobie te tkaniny, prawda? Czyli raz bierzecie, używacie takiego paska, raz takiego, raz takiego. Może być też tak, że na przykład obwiążecie sobie jakimś podstawowym materiałem, nie wiem, płótnem i potem dopiero będziecie sobie dekorowały. Zależy jaki macie zamysł, zależy jak się czujecie na siłach, żeby to ewentualnie sobie jakoś tak fajnie wypełnić. No ale tak jak widzicie, powoli, powoli, to jest taka dosyć żmudna robota, ale naprawdę tak bardzo aż dużo czasu nie zajmuje. I powoli sobie tutaj ten wianecz, wianuszek swój tworzymy. Ja akurat ten robię zupełnie w kolorze białym, ponieważ myślimy pod kątem dekoracji ślubnej. Ale jeśli panie na przykład mają jakiś tam akcent przewodni w kolorze różowym, mogą do takiego wianka też dodać. Myślę, że no nie ma żadnych przeszkód tutaj, żeby dodać kolor. Nawet myślę, że fajniej by się to prezentowało. Później pokażę kwiatuszki różne kolorystycznie, które ewentualnie stworzą Wam tutaj taki efekt. Te paski, które przycięłam, jak widzicie, są nieco za, za długie, ale myślałam, że po prostu, żeby Wam tu celowo trochę. Chciałam Wam właśnie zademonstrować później jeszcze taką formę jakby przycinania ich tutaj na długości w sytuacji, kiedy na przykład właśnie przycięłyby się Wam jakieś tam dużo za długie, jakiejś y, y, takiej długości, jakiej byście sobie nie życzyły. Potem no, też należałoby je w odpowiedni sposób przyciąć, czyli nie tak po prostu na równo nożyczkami, tylko niektóre tasiemki przycinamy po skosie, niektóre troszeczkę przystrzępiamy sobie. I w ten sposób zawiązujemy sobie, tak jak widzicie, naokoło. Jeśli chodzi o tasiemkę akurat atłasową, która robi tutaj nam bardzo dużą robotę, że tak powiem, czyli ona nam da, nadaje delikatnego połysku w tym wszystkim. Ona nam przełamuje surowość tych tkanin typu właśnie yy, płótno czy, yy, czy ta tetra. I a tasiemkę atłasową proponuję zawiązywać w miarę regularnie, co jakiś czas, nakładając na te inne tkaniny. Wtedy nam powstanie taki no troszeczkę troszeczkę fajniejszy efekt, niż gdyby te materiały być, miały być same tylko i wyłącznie matowe.
Nieźle się to prezentuje, prawda? I zobaczcie, chwila, moment i w zasadzie już mamy jakiś tam kawałeczek wianuszka wypełniony. Jeśli chodzi o te dziurki tutaj, które powstają pomiędzy tymi supełkami, no to jasna sprawa, że należy je wypełnić. I właśnie tutaj do tego mają nam służyć nadal ten tiul, nadal ta tetra, te wszystkie takie elementy po prostu dro-, ym, dowolnie, zupełnie dowolnie wypełniacie. Warstw możecie zrobić też kilka. Oczywiście absolutnie no nie na takiej zasadzie, że na przykład w jednym miejscu powstanie Wam jakaś tam góra na grubości. My to też później dekorujemy właśnie różnego rodzaju kwiatuszkami, perełkami i tak dalej. Summa summarum efekt ma być taki, że cały wianuszek ma być w miarę tutaj przysłonięty. Teraz chciałam Wam pokazać, jak gdybyście chciały skrócić sobie te końcówki, to w jaki sposób. Tiul na przykład proponuję sobie chwycić nie na zasadzie rozkładania prosto, idealnie i przycinamy. Tiul chwytamy, po prostu skrę-, ściągamy jak najwęziej i sobie przycinamy. W ten sposób przycinamy tiul. Czym, powiedzmy, no, no nie na siłę strasznie bardzo krzywo, ale czym bardziej jakoś tak różnorodnie, tym będzie to ciekawsze. Zobaczcie, tutaj mam na przykład płócienko. Płócienko przycinam, ale zarazem mogę wyciągnąć tutaj kilka niteczek z tego płótna. Nie wiem, czy akurat to będzie takie podatne, to jest bardziej z boku, widzę, że tutaj mam te sznureczki do wyciągania, ale możemy sobie troszeczkę takich nitek postrzępić, które właśnie spowodują to, że będzie on taki, taki no... Teraz w bardzo takim modnym stylu, takiej, takiej niby mm, przemyśla-, <laughs> przemyślanie niechlujny. O, w ten sposób może powiem, czyli wyciągamy sobie nitki, które nie powinny niby się tutaj znaleźć, ale w całości będą stanowiły fajny efekt. Bardziej będzie to widać na tetrze. Mamy tetrę, to i tutaj wtedy jestem w stanie yy, dosyć tak konkretnie powyciągać na przykład nitek. Te niteczki jak sobie powyciągamy, to tworzy nam się taki fajny efekt, prawda? Natomiast co do tasiemki atłasowej, to tutaj y, za każdym razem będę proponowała ją bez względu na Wasz zamysł, w takim celu, żeby ona jednak zachowała ten wygląd takiej eleganckiej, przycinać ją po skosie. Tasiemka atłasowa również się strzępi, ale ona zazwyczaj ma taką tendencję, że strzępi się wtedy, kiedy byśmy tego nie chciały. Czyli jakbyśmy chciały ją fajnie postrzępić, to się nie da, bo będzie tego za mało, ale jak będziemy chciały na przykład, żeby nam się nie strzępiła, a przytniemy ją na równo, no to niestety efekt będzie taki, że ona nam się z czasem tutaj zniszczy. I w ten sposób powstaje nam wianuszek. Bardzo mi przykro, że nie mam czasu pokazać tutaj jakby czasu, może mam, ale możliwości, ani też nie chcę Wam zabierać Waszego czasu, bo taki filmik musiałby trwać z godzinę, żebyście go potem mogły obejrzeć w całości, jak ten wianek będzie powstawał do samego końca. Natomiast jeszcze drugi bardzo ciekawy temat, kwiatuszków, które będziemy stosowały do dekoracji tego wianka. Więc tak jak widzicie, do wykonania samej podstawy wianuszka potrzebujemy styropianowy wianek i różnorod-, różnorodne materiały, którymi dysponujecie lub które chcecie sobie kupić. Aha, jeszcze jedna tylko sprawa. Chciałam Wam zaprezentować tylko wprowadzenie takiego elementu kolorowego. Zobaczcie, że na przykład tutaj i nadal go wwiązuję na przy-, taką tasiemeczkę tutaj pomiędzy te, te tasiemki, które już są zawiązane i na przykład wprowadzamy sobie element jakiś tam kolorowy.
Bądź ewentualnie tak jak tutaj bardzo stonowany szary w białe kropki. Ojej, to mi się akurat rozerwało za mocno. Za mocno. I zobaczcie, to też będzie stanowiło bardzo fajny efekt, prawda? Zakładając oczywiście, że nawiążemy tutaj później jakimś tam akcentem dekoracyjnym właśnie w takiej kolorystyce. Więc tak powstaje nam podstawa wianka. I tutaj w tym momencie chciałabym ten filmik zakończyć, zapraszając Was na kolejny, w którym będziemy pokazywał, pokazywać, jak wykonać dekoracje potrzebne do udekorowania tego wianka w takim stylu, jakbyście sobie życzyły. Za uwagę bardzo Wam tutaj dziękuję. Wiem, że to był nietypowy film. Mam nadzieję, że dobrze mnie słyszycie, bo tutaj dosyć dużo świerszczyków naokoło słyszę, wiatr wieje, więc te warunki są takie no mało sprzyjające, no ale jednak mnie jest tutaj troszeczkę milej niż we wnętrzu pomieszczenia, więc mam nadzieję, że to moje samopoczucie dobre przełoży się również na wasze, jak będziecie ten film oglądały. Zapraszam Was na kolejny, za chwilkę już, w którym zobaczycie właśnie, jak wykonywać kwiatuszki potrzebne do udekorowania tego wianka. Serdecznie Wam dziękuję.